Czy to piłka? Czy to bramka? Czy to bramka? Czy to kamyk na Orliku? Tak, sam, bo nie mam znajomych. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Projekt B-klasa, kolejny odcinek. No i dzisiaj wreszcie ja na boisku, aczkolwiek e, zrobimy sobie taki mały test na piłkarza B-klasy. Um, zrobimy sobie strzały, podawanie do celu i tak dalej. Trochę się rozgrzeję. E, nadal waga jest uff, kosmos, jeszcze trzeba, trzeba zrzucać. Natomiast myślę, że będzie bardzo fajnie. Nie chciałbym skończyć jak na przykład tamta osoba, która zgubiła od tam piłkę. Jakby mm, trzeba być naprawdę zdolnym. Więc ja się rozgrzewam. Dodatkowo tam mam szelki, które założę i będziecie widzieli wszystko z pierwszej perspektywy. No i to tyle. Zaczynamy. Patrzcie. Pa, patera, pa, pa chłopa. I cyk do bramkarza chciałem podać właśnie. Dobra, zaczynamy. Powiem wam, z kondycją moją jest prawie tak źle jak dzisiaj z kondycją moich włosów. Tragedia. Cztery razy się przebiegłem. Przecież to ja na pięć minut się nawet nie nadaję na B-klasę teraz. Dawaj, dawaj. Pierwsze wyzwanie przed nami z linii pola karnego. Muszę podać jak najbliżej środka. To jest prosta piła. Niestety mam tylko jedną, więc nagram to jakoś tak, żebyście wszystko widzieli. Pierwsza za mocno, nawet nie zmieściła się. Krzywy orlik, dlatego nie wychodzi. Teraz będzie z... Krzywy orlik, dlatego nie wychodzi. Z racji, że nie mam kumpla, a jest GoPro, zrobimy taki mały challenge. Podaj do GoPro. Ustawię GoPro. Jedyne co muszę zrobić, to trafić w GoPro z połowy. Tutaj na, li na linii rzutu karnego na orliku jest GoPro. Muszę po prostu podać w GoPro. Let's go.
Drugie podejście, ale jednak co S P D to S P D, nie? Pato. Aj, plus. Co ciekawe, w trakcie mojej gry przyszedł bramkarz, młody bramkarz Warty Gorzów i zapytał, czy może mi pobronić, więc idealnie ja mogłem postrzelać, on mógł pobronić, a później gruby stanął na bramkę, żeby się zamienić. Dobre. Dobre, brawo, zajebiście. <laughs> Fuu. A ja pobronię. I tak się zmęczyłem, więc idealnie. Ah. Aj, aj, aj. <laughs> Ja już trochę poćwiczyłem. Żółwik. Dzięki bardzo. Tak na, tak na szybko po wszystkim, bo mam cztery procent baterii. E, ogólnie tak, bardzo szybko kondycja spadła. E, lekko boli mnie kolano, w sensie czułem lekko kolano i lekko czuję, ale mam nadzieję, że to nie jest nic, po prostu gdzieś tam może gorzej się rozgrzałem. E, I trochę pięty w korkach, e, czy tam w, w, tych, no, w tych butach, które grałem. E, trochę prawa pięta mnie boli, a tak to chyba jest okej, jakby trzeba teraz tak z cztery razy dziennie to robić i będzie dobrze. W każdym razie zastanawiałem się, już to na tym na Instagramie mówiłem, czy na następny filmik nie umówić się z wami, żeby, znaczy z widzami, którzy są z Gorzowa lub chcą chętnie przyjechać do Gorzowa, na przykład na konkretną godzinę i datę na danym Orliku. Przyjedzie parę osób, zrobimy sobie jakiś meczyk, damy, wiecie, będzie sporo starszych, pewnie młodszych widzów, ten rozstrzał powinien być duży. No i zobaczymy, co wtedy. Dajcie znać, bo ja mam zero procent już baterii nagrywania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, dajcie znać, czy wam się podobało.